Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Ai to A I, czyli miłość do sztucznej inteligencji, gdzie poruszamy najważniejsze newsy i najważniejsze zagadnienia dotyczące A I i tego, w którą stronę generatywna rewolucja właśnie podąża. Z tej strony ekipa Kaizen Ads, jest ze mną Krystian.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór.
Ja jestem Jeremiasz. I dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o dwóch narzędziach, które wyszły, zrobiły rewolucję, zalewają social media teraz w tempie naprawdę ekspresowym i są bardzo dobrą i bardzo y, faktyczną y, konkurencją dla Sory, której jeszcze nie widzieliśmy y, i na którą wszyscy czekają, mam wrażenie, troszkę jak na cyberpunka, czyli hype jest tak ogromny, że być może dotrzemy do jakiegoś momentu, gdzie się okaże, ej, no ale przecież miało być inaczej.
Mhm.
Y,
No, no właśnie mnie to mocno zastanawia, czy nie będzie tak, że będzie przehajpowane oczekiwanie, a jak już to wyjdzie, no to się okaże, że Sory miało być fajnie, ale nie pykło.
Tak, zważywszy na to, że coraz więcej osób, które miały dostęp do Sory, yy, komentuje, że to jest narzędzie bardzo innowacyjne, że faktycznie można tam bardzo dużo zrobić, ale że nadal pojawiają się błędy, że nadal pojawiają się halucynacje. Yy, Ashton Kutcher, taki hollywoodzki aktor <laughs> w życiu postprodukcji, kto to jest, yy, miał do tego dostęp yy, i ostatnio na łamach jakiegoś wywiadu, widziałem go gdzieś na, na X-ie chyba, opowiadał właśnie, że to jest narzędzie, które zrewolucjonizuje branżę filmową, zrewolucjonizuje też marketing w ogóle, jeśli chodzi o tworzenie filmów do reklam, jeśli chodzi o tworzenie reklam. To, że to będzie po prostu totalny game changer, ale on to testował, wie, w jaki sposób to działa i wie też, jakie to ma błędy i jakie jeszcze robi halucynacje, które cały czas są widoczne. No i właśnie nie wiemy na razie, na jakiej zasadzie będzie działała Sora, czy to będzie po prostu dodany jakiś plugin do czata G P T, że mamy, nie wiem, subskrypcję wykupioną czwórki, tak, czy teraz czwórki tej lepszej.
cztery O.
<laughs> Dokładnie. I czy tam będziemy mieć jakąś ilość tokenów, patrząc na to, jak to ma być zaawansowane pod względem obliczeniowym, to wydaje mi się, że chyba raczej jakaś osobna subskrypcja.
No tak powinno to wyglądać, natomiast zobaczymy. Mogą chcieć na początku zachęcić do korzystania, więc mogą zrobić jakiegoś darmowego triala, natomiast później może to być osobna subskrypcja.
Mhm.
Albo jakiś pakiet może zrobią, ciężko powiedzieć.
Też mi się wydaje, że może tak być, zważywszy na to, że właśnie przechodzimy do tematu odcinka, czyli do dwóch narzędzi, które wyszły ostatnio, to jest Luma Labs oraz następna wersja, ona jeszcze nie wyszła, to jest na razie zapowiedź, chociaż jak ten odcinek wyjdzie, to ona już wyjdzie. To jest Runway. Runway to jest narzędzie, w którym nawet ja robiłem trailer dla, dla Kaizen rok temu, więc to, to narzędzie jest już na rynku od roku, tyle że oni teraz przedstawiają najnowszy swój model, czyli Gen trzy Alpha. Tutaj wrzucimy też w postprodukcji jakieś przykłady, jak to wygląda. Naprawdę robi to duże wrażenie, przynajmniej na tych promocyjnych wideo. Wiadomo, jak to z promocyjnymi wideo jest, że wychodzą niesamowicie dobre, ale to, do czego mamy dostęp już teraz, to jest Luma. I Luma jest dostępna dla każdego. Tam mamy darmowy trial trzydzieści generacji, chyba trzydzieści generacji w miesiącu. I faktycznie tam można już naprawdę dobre rzeczy robić. I tak testowałem, testowałem, wy, wyprztykałem już te wszystkie tokeny trzydzieści, czyli jak wyprztykamy te trzydzieści tokenów darmowych, które mamy w wersji tej darmowej, no to mamy standardowa wersja, to jest dwadzieścia cztery dolary miesięcznie, wersja Pro to jest osiemdziesiąt dolarów miesięcznie i wersja Premier to jest czterysta dolarów miesięcznie.
Testowałeś? Mhm.
Także to już są um, konkretne kwoty.
No, w zależności od potrzeb różne pakiety, tak żeby każdy mógł skorzystać.
Tak.
Wiadomo, że im większy pakiet, tym większe możliwości, większe korzyści. Obstawiam, że jak ktoś zajmuje się tylko produkcją wideo, no to dla niego ten pakiet nawet maksymalny nie będzie jakimś dużym kosztem.
No tak, jeżeli się zajmuje tym profesjonalnie, to jak najbardziej. I tutaj w tym standardowym, czyli tych, tych dwudziestu czterech dolarach, to mamy sto dwadzieścia generacji na miesiąc, plus te trzydzieści darmowych, czyli jest sto pięćdziesiąt generacji. Wideo generujemy po pięć sekund, więc to jest dłużej niż w przypadku choćby takiego Hypera, który też przyszedł już na wersję płatną. Mamy tam plan darmowy, ale to i Haiper, i Dream Labs, Dream Machine od Luma Labs, to wszystko pokazuje, że idziemy w tą stronę, czyli w stronę narzędzi do generowania wideo, które będą, one coraz bardziej się zwiększają te, te, ten czas, kiedy możemy to wygenerować. I faktycznie w przypadku Lumy, jak, jak Haiper generował całkiem niezłe animacje dwu-, trzysekundowe, tak teraz tutaj Luma daje radę przy tych pięciu sekundach. Ruch jest dość naturalny, czasami zdarzają się halucynacje, ale bardzo dobrze działa, jeżeli animujemy na przykład zdjęcie z Midjourney. To działa naprawdę fenomenalnie. Widać w ogóle, że jest ta przestrzeń. Nie robi już jakichś po prostu wykrzywiania, tylko po prostu generuje przestrzeń trzy D i, i to widać.
Mhm.
To by było, to widać jak, tak, jakby było to generowane na Unreal Engine, jakby to było w silniku generowane, a nie jakby to było generowane przez narzędzie A I. W prompcie można napisać konkretną, czy to ma być statyczna kamera, czy ma być slow motion, czy ma być y, traffic kamera, czyli że ona obserwuje ten konkretny obiekt, wokół którego ma, tak jak w Matrixie było, nie?
Mhm.
To pamiętna scena z Neo. Więc tutaj Luma już pokazuje, że można konkretne rzeczy robić i mam wrażenie, że to są takie przedbiegi przed tą Sorą. Tyle, że no jakby widzimy już, jakie ma możliwości Luma, widzimy, jakie możliwości ma Haiper. Runway, no i właśnie ciekawa sytuacja się robi, bo wyszła Luma, Luma Labs, nie pamiętam, to było chwilkę temu, na początku czerwca. No i internet oszalał. Jezu, możemy wrzucić zdjęcie i animować, to tam powstała cała masa animowanych memów, takich bardziej znanych lub mniej.
Mhm. No teraz, teraz dosyć popularne a propos memów są memy, które są przerabiane na zasadzie podróżnika w czasie. Nie wiem, czy widziałeś, ale na TikToku krążą, gdzie ktoś pokroju osoby wypowiadającej się na dany temat mówi coś, natomiast to jest przerywane, bo podróżnik w czasie go zabiera, żeby nie wypowiedział tej konkretnej kwestii.
No tak. Tak, tak, widziałem. No i teraz z narzędziami A I to wiesz, robienie takich rzeczy jest jeszcze, jeszcze łatwiejsze, nie?
Tak, więc dosyć ciekawie to wygląda. Wiadomo, że niektóre z tych memów wyglądają dosyć komicznie pod kątem brzydoty osób, które się pokazują tam, bo to wygląda tak jak w nienaturalny sposób po prostu. Mówiliśmy w początkowym podcaście w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, jak nagrywaliśmy, że ten rok będzie erą wideo.
Mhm.
Myślałem, że szybciej nastąpi ta era wideo, aniżeli następuje, bo w zasadzie mamy pół roku, końcówkę czerwca, jak to nagrywamy. Jeszcze premiery, które miały się odbyć, się nie odbywają.
Mhm.
Oczeku-, oczekujemy jeszcze na, na, na dużo rzeczy. Niemniej jednak widzimy, że mocno generatywna sztuczna inteligencja idzie też w stronę wideo i wideo coraz lepszego, bo to już nie są te śmieszne, wyglądające ludziki a la Will Smith jedzący spaghetti, który nie wygląda jak Will Smith i nie wygląda to jakby jadł spaghetti, tylko się w nim tarzał, tylko zdecydowanie wygląda to lepiej.
Spaghetti.
Niemniej jednak powiem Ci szczerze, że ja mam takie wrażenie, że jeszcze to nie jest to, co może być tym game game changerem, na który czekamy, bo te pięciosekundówki dają możliwość połączenia jednego z drugim, nawet poprzez fajny montaż. Natomiast to jest jeszcze nie coś takiego, na co myślę branża kreatywna czeka, na coś pokroju piętnastu, dwudziestu, trzydziestu sekundówek. Jak będzie możliwość zrobienia tego na zasadzie dwadzieścia trzydzieści sekund, to wtedy będzie już naprawdę game changer. W chwili obecnej jest to dla mnie przynajmniej ciekawostka, którą w pewien sposób kreatywny i dosyć fajny można wykorzystać, Widziałem też mnóstwo fajnych przykładów na TikToku, chociażby jak ludzie korzystają z tego.
Mhm.
No my, Jeremiasz, jesteśmy na etapie rozmów odnośnie tego, żeby przygotować coś w świecie około Harry'ego Pottera i anime.
Tak jest. Dokładnie. Już, ja już wczoraj wstępne, e, projekty robiłem, e, spre-, wstępne animacje, także no, oczekujcie u nas na kanale, mm, to, bo to będzie dobre.
Tak, dodamy na pewno, dodamy na TikToku, więc myślę, że to też dobry moment, żeby powiedzieć, żeby nas obserwować, subskrybować zarówno na YouTubie, zarówno na Spotify, na TikToku, na innych mediach społecznościowych typu LinkedIn, Instagram, czy nawet Facebook, bo tam też działamy.
Tak, wszędzie tam jesteśmy. Y, I wiesz co, zgodzę się z tobą w stu procentach, że mm, na razie te narzędzia, jak masz pięciosekundową gene-, możliwość wygenerowania, y, takiego wideo, to jest bardzo fajne, fajna ciekawostka na social media. Można to jakoś, tak jak powiedziałeś, montażem ciekawie pociąć. To są takie ty-, treści typowo takie wysokodopaminowe, TikTokowe, gdzie masz dużo rzeczy, zmienia się, jest szybki, dynamiczny montaż.
Mhm.
Mm, ale tak jak mówisz, jeżeli wejdzie już ta opcja, że możesz trzydzieści sekund wygenerować, czy nawet te dwadzieścia sekund, ale takiego...
Tak, myślę, że nawet piętnaście dwadzieścia sekund to będzie spoko, bo trzydzieści sekund to, to nieraz reklamy są krótsze na YouTube niż trzydzieści sekund, więc nawet te piętnaście dwadzieścia sekund to już będzie rzeczywiście wow, bo branża kreatywna, branża reklamowa będzie w stanie szybciej produkować pewne rzeczy, plus osoby, które dotychczas nie było stać na to, żeby zatrudnić i montażystę, i animatora, będą mogły sobie coś porobić po prostu.
Tak. Tak, bo to, to będzie o wiele, wie-, o wiele większe ułatwienie niż w przypadku, kiedy trzeba by było właśnie, nie wiem, używać Unreal Engine czy cokolwiek takiego, nie? Tu generujesz.
Natomiast myślę, że warto jeszcze dodać, że te osoby, które będą chciały z tego korzystać, muszą wziąć pod uwagę płatność za licencję plus swój czas.
Mhm.
Za wasz czas nikt wam nie zapłaci z nieba.
Oczywiście.
Więc kwestia jest taka, że to też musicie brać pod uwagę, bo bardzo często jest tak, że ktoś mówi, a po co ja mam płacić za coś, jak sam se mogę zrobić. Tylko wyceń sobie swój czas i sprawdź, czy ten twój czas pod kątem jakby twojej wartości netto za godzinę będzie adekwatny do tego, co mógłbyś czy mogłabyś zapłacić komuś, kto by zrobił to za ciebie.
Otóż to. I bardzo, y, ciekawy, y, ciekawą kwestię poruszasz, jeśli chodzi o licencję, bo na przykład w Hyperze, y, licencja komercyjna, taka stricte komercyjna jest od tego największego pakietu.
Mhm.
Mm, czyli tam musimy mieć ten największy pakiet, wtedy też usuwa, możemy usunąć, e, watermarki. Ale to wszystko jest, no właśnie, to wszystko jest na razie jeszcze w fazie takiej bardzo mocno testowej. Ja też myślałem, że będzie to szło o wiele szybciej. E, wręcz byłem przekonany, że teraz jak się spotkamy w czerwcu, lipcu, to będziemy już mówić o Sorze i o tym, jak ją wykorzystujemy. A tu Sory,
No takie były poniekąd zapowiedzi, tak żeśmy też oczekiwali, ale ja zawsze z chłodną głową do tego typu rzeczy i zapowiedzi podchodzę.
no trochę tak.
bo lata jakby praktyki <laughs> nauczyły mnie do tego, żeby mieć mniejsze oczekiwania, to się człowiek przynajmniej mile zaskoczy pozytywnie, ewentualnie mogę powiedzieć później, a nie mówiłem.
No, no dokładnie. A nie mówiłem, ale wydaje mi się, że w przypadku Sory jest trochę pompowany ten balonik takiego hype'u, że to będzie narzędzie, które, wiesz, totalnie zmieni kinematografię i trochę mam wrażenie, że OpenAI zwolniło z Sorą, znaczy zwolniło, nie zwolniło, bo tam cały czas się prace, prace toczą, ale wydaje mi się, że oni chcą dopracować ten model, żeby nie było przypadku, tak jak powiedziałem na początku samym Cyberpunka, gdzie gracze tak bardzo się nahypowali na tą grę, że wymyślali rzeczy, których deweloperzy nawet nie zapowiadali i później, kiedy gra wyszła, no to było po prostu wielkie faux pas, jeszcze tam biorąc pod uwagę stan techniczny gry, no to było wielkie rozczarowanie. Wydaje mi się, że chcą tego uniknąć.
No, oby nie było tak w tym przypadku, bo y, pamiętam, jak odpaliłem pierwszy raz Cyberpunka, w zasadzie nie mogłem go odpalić. Kupiłem sobie i było to na zasadzie takiej, że pobierały się non-stop aktualizacje i pojawiła się informacja, że już tam za dwadzieścia godzin będziesz w stanie zagrać.
Mhm.
Pobrały mi się te y, aktualizacje, no bo ja miałem na premierę akurat na, na PlayStation pięć. Y, pobrały mi się te aktualizacje, no i w dalszym ciągu nie byłem w stanie odpalić tego. Później przyszła jakaś nakładka, która pozwoliła mi uruchomić grę. Natomiast pamiętam w takim jednym dosyć istotnym momencie, w którym ginął jeden z ważniejszych, ginęła jedna z ważniejszych postaci, to zamiast wczuć się w rolę, to widziałem, jak miała przebity pistolet między teksturami.
Co ty mówisz? Miałeś ten, miałeś ten bug? No to, to współczuję.
Tak, więc wyglądało to dosyć zabawnie. Co prawda nie doświadczyłem, jak ktoś stoi krzyżem, bo tego mi się, to mi się nie zdarzyło.
T-poses, no.
Natomiast miałem misję, w której byłem w budynku, gdzie powinienem mieć normalnie bronię typu karabin czy cokolwiek innego. Natomiast miałem tylko nóż i myślałem, że tak trudna jest ta gra, że trzeba nożem wszystkim załatwić i wszystkich załatwiłem tym nożem. Natomiast później zobaczyłem, że po prostu mi nie zrespawnowało broni.
<laughs> No właśnie, i to był początek Cyberpunka i, i, i to, jak bardzo ludzie się nahypowali, jeszcze dodając do tego takie rzeczy, które są normalne w branży, czyli jakieś bugi, błędy, errory, które wyskakują zaraz po premierze, no to niestety się społeczność graczy bardzo mocno przejechała. I wiesz co, mam wrażenie trochę, że jakby case Cyberpunka, no bo warto dodać tutaj, nadmienić, że po latach Cyberpunk został naprawiony i teraz jest grą, która jest naprawdę miodna. Polecam serdecznie, bo jest naprawdę, naprawdę świetna, jeśli chodzi o fabułę i zwykłą, i dodatku. Ale wydaje mi się, że wiesz co, że jest trochę tak, że ten przykład Cyberpunka, to jak oni później odkupili serca graczy, jakby dodając dodatek i naprawiając te wszystkie błędy, to jedno, ale wydaje mi się, że nie tylko branża gamingowa, ale dużo też branż około technologicznych Poszło tym śladem i, i wie, że, raczej poszło tym przykładem, że wie, że po prostu y, lepiej przesunąć premierę i popracować, niż oddać szybciej, i zadawając na przykład inwestorów, ale oddać szybciej i narazić się na, y, może nawet nie, że hejt, tylko wiesz, ogromne spadki.
Tak, tylko że z tego co pamiętam, z tego co pamiętam, to oni już kilka razy przesuwali tę premierę i to był problem, że już w koń-, że już w końcu musieli to odpalić po prostu.
O, o tak, oczywiście. Tak, to to jest druga kwestia. Najpierw miał być kwiecień, później miało wakacje.
No miejmy nadzieję, że tak nie będzie w tym przypadku.
No mam nadzieję, że nie.
Miejmy nadzieję, że rzeczywiście rozwali nam głowę, tak jak wszyscy hypują i że nie będzie kolejny przypadek z cyklu, a jednak oczekiwania versus rzeczywistość.
Tak, dokładnie. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Mamy nadzieję, że tak nie będzie, ale zanim pojawi się Sora, to prawdopodobnie będziemy mieć dostęp do narzędzia, które generuje bliźniaczo dobre treści wideo. Mowa tu oczywiście o tym Runwayu, o którym wspomniałem na początku. Ten najnowszy model nazywa się Gen trzy Alpha. Gen trzy Alpha, bądźmy już anglojęzyczni, jeśli chodzi o, o nazewnictwo. Gen trzy Alpha generuje takie niekończące się kadry, że mamy powiedzmy, nie wiem, przez dziesięć sekund przelot przez, powiedzmy, nie wiem, przez pociąg, potem wlatujemy do lasu, potem idziemy tam gdzieś w, w pień drzewa i widzimy mrówki, jak przechodzą. Tego typu ujęcia, widzieliśmy to, widzieliśmy to w Sorze. Sora, deweloperzy Sory, Sory wrzucali dużo takich treści, na, szczególnie na Xa, pokazując możliwości właśnie takich, takich ujęć, które są wręcz takim nieskończonym lotem. Powstało też już parę teledysków z użyciem Sory, które właśnie zawierają te niekończące się, powiedzmy niekończące, ale te takie płynnie przechodzące w siebie ujęcia.
Mhm.
I Runway chce pokazać, że no ale my też to potrafimy, nie?
Mhm.
My też y, umiemy to zrobić i, i faktycznie ten filmik, który wyszedł, i wyszło ich kilka, jest jeden taki, który jest dłuższy, ja go wrzucałem na swojego LinkedIna. On został przedstawiony przez dewelopera Runwaya. Są też pomniejsze, które są wrzucane na social media runwayowskie i widać, że faktycznie no, jakość jest jak w przypadku Sory, tak? Czyli mamy bardzo realistycznie wyglądające modele ludzi, modele zwierząt, dobrze kamera idzie, znaczy do, dobry ruch kamery, widać, że to nie jest, to nie jest ten poziom, czy co przy Haiperze, czy nawet przy, co, co przy Lumie, chociaż Luma też jest całkiem niezła, ale ewidentnie to będzie jakość porównywalna z Sorą, prawdopodobnie wyjdzie o wiele wcześniej, bo zapowiedź tego nowego modelu, czyli Gen trzy Alpha, była siedemnastego czerwca i ma pojawić się w przeciągu najbliższych tygodni.
Mhm.
Mm, Z wcześniejszymi zapowiedziami on Runwaya było tak, że jeżeli zapowiadali, że ma się coś pojawić w ciągu najbliższych tygodni, to się, za-, to się pojawiało w ciągu najbliższych tygodni, więc mm,
No, oczekujemy, że tym razem też się pojawi w ciągu najbliższych tygodni.
tak, dokładnie. I tam też będzie opcja taka oczywiście, że mamy konto, mamy tokeny. No jakby to, to chyba ni-, nikogo nie dziwi, nie? Że te narzędzia nie będą darmowe, tylko będą za paywallem i to za takim konkretnym paywallem. Tak jak teraz wszystkie narzędzia generatywnej sztucznej inteligencji, które wydawały się, że są super, bo był chwilę, e, okres próbny i że kurde, mam za darmo to, nie? Jakiś Udio czy Suno.
Mhm.
Mm, chociaż teraz są, są opcje, że możesz mieć tam tych tokenów co miesiąc trochę, mm, ale wydaje mi się, że w przypadku właśnie ten Gen trzy Alpha od Runwaya, tak samo w przypadku Sory, tam chyba nie będzie, e, e, o, jakiejś opcji próbnej.
Wiesz co, ciężko mi powiedzieć, jak każdy będzie chciał to sobie przeliczyć. Musimy wziąć pod uwagę, że każde z tych narzędzi to są narzędzia biznesowe i owszem, ktoś może sobie robić optymalizację podatkową na zasadzie takiej, że inwestować mocno w jakiś konkretny produkt, który będzie na topie i liczyć na to, że za jakiś czas się zwróci. Natomiast musimy wziąć pod uwagę, że nie każda firma tak do tego podejdzie i będą firmy, które wiedzą, że mają gotowy produkt i będą chciały po prostu już go cashować i tyle.
Mhm, mhm, całkiem możliwe. A, a propos nowej technologii, to jak widzicie, doskonale pojawił nam się następny gość naszego podcastu, czyli Marcin Sikorski. Cześć Marcin.
Witam.
I w takim razie przechodzimy do następnego odcinka. Tutaj robimy takie szybkie cięcie, czyli podsumowanie tego, że i Sora, i Luma, i Haiper, i Gen trzy Alpha to są narzędzia, które zmienią kinematografię, ale na razie jeszcze nie.
No, na razie czekamy w przypadku niektórych na premierę, w przypadku niektórych mamy jakieś tam kilkusekundówki, więc standardowo można się cieszyć, można się hypować, natomiast nie przehajpujmy się, bo później będziemy mieli problem z tymi naszymi oczekiwaniami, które będą za duże po prostu i okaże się, że korzystamy z tych narzędzi i mówimy, no i co to tak naprawdę jest, komu co to zmieni. Zmieni za jakiś czas, natomiast w chwili obecnej jest to ciekawostka, no za którą też już trzeba płacić.
Dokładnie. Dzięki dziś, dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.
No, na razie, trzymajcie się, hej.